Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku sobie porozmawiamy o nowym trybie, który prawdopodobnie dojdzie do gry. Ten tryb to jest duel, czyli będziemy mogli zagrać przeciwko jednemu przeciwnikowi. I teraz widzicie screenshota, na którym Brawl na Reddicie pokazał takiego screenshota. Możemy tam zobaczyć mapę oraz jak będzie wyglądać ten tryb ogólnie w wybieraniu. Tryb byłby bardzo fajny, jeżeli by doszedł do gry. Myślę, że za wygraną by były z 5 pucharków, bo to nie będzie takie trudne, to będą szybkie gierki. Albo od 2 do 5 pucharków. W sumie to tyle w tym odcinku, bo dużo nie było do pogadania. Myślę, że bardzo fajny to będzie tryb, zwłaszcza do uczenia się gry. No, a więc tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się w następnych odcinkach. Nie pamiętajcie o zostawieniu lajka, suba oraz napisania jakiegoś fajnego komentarza. A więc widzimy się w następnych odcinkach. Siema!